Dzień dobry, nazywam się Maciej Wiktor i jestem trenerem w firmie JURA. Mam dziś przyjemność przedstawić absolutnie wyjątkowy, automatyczny ekspres do kawy model J8 Twin. To hybrydowe połączenie najlepszych możliwości serii ekspresów J oraz Giga od JURA dla najbardziej wymagających kawoszy. Po raz pierwszy seria J została wyposażona w dwa stalowe młynki stożkowe oraz dwa pojemniki na ziarno. Pojemniki można zasypać dwoma różnymi rodzajami ziaren, a następnie kontrolować proporcje własnej mieszanki. Do wyboru jest również opcja, w której można korzystać tylko z jednego pojemnika na ziarna. Sprawdzi się ona w przypadku ziaren dedykowanych konkretnym specjałom, np. do przygotowania espresso. Model J8 Twin oferuje również możliwość skomponowania własnego blendu ziaren. Wystarczy zasypać oba pojemniki różnymi rodzajami ziaren i dowolnie je mieszać w różnych proporcjach, aby uzyskać satysfakcjonujący efekt. J8 Twin wyposażony został w dwa młynki P.A.G.3+, które zapewniają maksymalną precyzję mielenia ziaren, co wpływa na intensywny smak i aromat każdego przygotowywanego specjału. Dodatkowo model ten wyposażony został w funkcję kontroli aromatu, dzięki której młynek automatycznie sugeruje użytkownikowi optymalny stopień zmielenia kawy do wybranego specjału. J8 Twin oferuje profesjonalną jakość przygotowywania kawy w domowym wydaniu. Model J8 Twin posiada bogate menu kawowe skomponowane z 32 różnych specjałów. Kawy mleczne zostają przygotowane w oparciu o technologię gładkiej pianki, która dba o gęstą i kremową piankę. Co ważne, po zamontowaniu na dyszy spieniającej specjalnej przystawki do syropu, J8 Twin dzięki funkcji Sweet Foam przygotowuje specjały z aromatyzowaną pianką mleczną. Dzięki takiemu rozwiązaniu syrop smakowy nie słodzi kawy, tylko piankę mleczną, a jej smak i aromat zostaje równomiernie dodany do całego specjału. Użytkownik ma możliwość dopasowania intensywności słodyczy do własnych preferencji. O specjały bazujące na espresso dba opatentowana technologia PEP, czyli proces ekstrakcji pulsacyjnej. Polega on na pulsacyjnym wtłaczaniu wody do jednostki zaparzającej, dzięki czemu proces ekstrakcji zostaje wydłużony. W rezultacie espresso jest intensywne w smaku, aromatyczne i ma gęstą kremę. Kolejną innowacją w modelu J8 Twin jest technologia Coffee Eye. To inteligentny czujnik filiżanki, który wykrywa jej położenie i automatycznie dostosowuje możliwość wyboru specjału w menu kawowym widocznym na wyświetlaczu. W JURA dbamy o to, by procesy przygotowywania kawy były bezpieczne oraz intuicyjne. Dlatego J8 Twin daje użytkownikowi niemal nieograniczoną możliwość dopasowania specjału do własnych preferencji smakowych.
Każdy ze specjałów ma możliwość indywidualnego dopasowania wielkości, intensywności i stosunku ilości kawy do mleka lub gorącej wody. Każdy z pojemników na ziarno może zostać zasypany innym gatunkiem kawy. Dzięki temu można przygotować wyjątkowe mieszanki aromatyczne i smakowe, decydując, które ziarna i w jakich proporcjach będą przypisane do konkretnego specjału. Dzięki wyjątkowemu, intuicyjnemu wyświetlaczowi Panorama Coffee Panel ustawienie preferencji smakowych specjałów jest wyjątkowo proste. To czytelny, szeroki, dotykowy ekran z możliwością podziału na trzy niezależne części. Panorama Coffee Panel to zupełnie nowy poziom obsługi, który wspiera użytkownika na każdym etapie ustawień. J8 Twin bezkompromisowo łączy ze sobą najlepsze cechy serii J oraz Giga, co odzwierciedla jego nowoczesny design. Dwa pojemniki na kawę i dwa młynki ukryte w górnej obudowie wyróżnione zostały eleganckimi pokrywami. Chromowana tacka czy karbowany pojemnik na wodę to wyraz precyzji i dbałości o najmniejsze detale. Nie można nie wspomnieć o dużym, czytelnym wyświetlaczu Panorama Coffee Panel, który idealnie współgra w proporcji bryły. Nie przesadzę mówiąc, że J8 Twin to jeden z najbardziej wyjątkowych modeli od szwajcarskiej marki JURA. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.